Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Trochę seplenię, bo mam nakładki nałożone na zęby i za 2 dni mam urodziny, więc postanowiłam, że zrobię sobie prezent urodzinowy. I dziś zdejmujemy moje doczepy i zakładamy nowe, które gdzieś tam chyba już leżą. Tak, już są właśnie przygotowywane. Słuchajcie, teraz miałam 50-centymetrowe włosy, zakładamy 60 centymetrów, więc moje włosy pewnie będą gdzieś dotąd i będę miała zdecydowanie więcej objętości. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądać. A tymczasem w ogóle humor o wiele, wiele lepszy niż w poprzednim odcinku. Nie jestem już taka grumpy i dzisiaj pierwszy raz testuję w sumie, jak się mówi po angielsku, w tym aparacie i powiem Wam, że nawet mam taki ciekawszy akcent, ale o wiele mniej jem na pewno, bo normalnie już bym była po śniadaniu, a nie chciałam teraz tego zdejmować aparatu, dlatego że trochę mnie jednak boli. I jak zdejmowałam do mycia zębów z samego rana, to zauważyłam, że w jednym miejscu troszeczkę mi krew poleciała, także jest bardzo intensywne, ale to dobrze, to znaczy, że prostują mi włosy. Na razie kończę gadanie i zobaczymy, jak wszystko wygląda. Zdjęliśmy właśnie przedłużki doczepy i zobaczcie, spójrzcie na to, jak długie są moje naturalne włosy. Normalnie już wyglądam już jak człowiek. Te zewnętrzne partie włosów miałam spalone, nie wiem, czy pamiętacie, i zobaczcie, one teraz sięgają dotąd, więc są troszeczkę krótsze, ale wcześniej były dotąd aż spalone, więc no super. Jakbym tak naprawdę chciała, to mogłabym już zostać z naturalnymi, ale chcę sobie zrobić prezent urodzinowy, chcę sobie zrobić taki konkretny makeover, żeby było takie, wiecie, żeby był taki efekt wow. Bardzo szybko mi odrastają i zobaczcie, nawet z przedłużkami moje włosy wyglądają na zdrowe i ładny kolor też jest, bo nawet pomimo tego, że mam odrosty, to tych odrostów nie widać, także widzimy się za chwilę, jak będę miała po prostu 200 gram włosów.
Sometimes the truth is hard to see. But now
Zobaczcie, te pierwsze z przodu są takie trochę krótsze włosy, a z tyłu no ładnie wyglądają te moje naturalne włosy. W ogóle rozwaliła mi się trochę kamera i nie mogę zainstalować statywu, ale właśnie przywożą mi nową, naprawioną kamerę, to znaczy, bo mam dwie takie same, dobra, nieważne, to jest mniejsza o to. Chciałam Wam pokazać moje dzisiejsze śniadanie. Przez to, że mam nałożony ten eyeliner, to nie chce mi się teraz go zdejmować, bo trochę mnie to boli przy zdejmowaniu. Wiecie, przyzwyczaję się do tego, ale na razie <laughs> to jest moje śniadanie. Zamówiłam sobie szejka z masłem orzechowym i całkiem dobry. Myślę, że się najem, a skoczę sobie na normalny lunch później z koleżanką. No i pewnie to Was akurat nie interesuje, co dzisiaj <laughs> jem. Ale zabiorę Was później do ładnego miejsca, natomiast zobaczcie, co tutaj wisi na tym stole. Moje nowe włosy. To są. To przedłużamy.
Włosy jeszcze nie są gotowe, ale już wyglądają cudownie. Boże, zobaczcie w ogóle ten kolor. Nie używaliśmy żadnego tonera ani farbowania, po prostu idealnie dobrałam, znaczy w sumie było kilka kolorów, tylko te same, więc miałam po prostu dużego farta, że taki kolor udało się znaleźć. Właśnie powiedziałam już mojej fryzjerce, że Boże, jeszcze nawet nie są skończone, a już nie mogę się na nie napatrzeć. Pięknie wyglądają i przede wszystkim tak naturalnie. Jeszcze na koniec je chyba leciutko zakręcimy, żeby były takie delikatne fale. Minęły 2 godziny i włosy prawie skończone, a ostatnio siedziałam 9 godzin, także jest w ogóle nieporównywalnie szybciej i zobaczymy, jak mi się sprawdzą taśmy. Tak jak Wam mówiłam, zawsze możemy później zmienić te włosy na kapsułki, no ale zobaczymy, jak będzie. A póki co zobaczcie, 60 centymetrów. Oddałam kamerę do naprawy i tam jest kierowca z aplikacji, który właśnie mi przywiózł. Dzięki temu zaoszczędziłam dużo czasu. Właśnie to jest tak wygodne. W Polsce chyba też Uberem można przewozić rzeczy, prawda? Więc mam naprawioną kamerę, cieszę się bardzo, bo coś mi się z zoomem robiło, także mogę nagrywać już jak człowiek. 3, 2, 1. A, straciłam fokus i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło, ale mam długie włosy. Nie mogę się normalnie napatrzeć na siebie. Ale piękne. Pokażę Wam jeszcze później, jak to wszystko wygląda, natomiast czuję się, jakbym miała 10 lat mniej. Niesamowite są. No po prostu zakochałam się, aż się nie mogę doczekać. Teraz niestety muszę jechać dalej, ale w domu, jak będę miała trochę więcej czasu, to trochę je sobie zakręcę i no co ja będę gadać? Nie ma tutaj już, nie ma chyba nic więcej do dodania. Zaraz tylko zapłacę i zabiorę Was w ciekawe miejsce.
Jesus, zapomniałam doładować, kupić benzynę. Zobaczcie, tak mi miga tutaj wskaźnik od przedwczoraj i już mi zaczął skuter zwalniać i akurat jechałam taką autostradą, myślę sobie, gdzie ja doładuję, gdzie ja kupię benzynę. I stacja, dzięki Bogu, zobaczcie, jest oddzielna linia dla skuterów. I na tych stacjach takich dużych jest o wiele taniej niż na takich malusieńkich, także spoko, przynajmniej mniej zapłacę. Mam puściusieńki bak.
Nawet po zdjęciu kasku te włosy wyglądają całkiem spoko, aczkolwiek wolałabym w ogóle nie zakładać kasku, no ale cóż. Denpasar jestem, duże, duże miasto. Sama nie mogę powiedzieć tego z poważną twarzą. Słuchajcie, w każdym razie nie będę gadać głupot. Ważna sprawa dzisiaj jest do zrobienia, dlatego że w sobotę jadę razem z Dominiką na event do Kintamani, czyli w okolice górskie. I musimy się przebrać, musimy mieć kostiumy księżniczek, więc teraz jechałam strasznie długo, ale strasznie długo jestem od domu, jakieś 1,5 godziny i przyjechałam do miejsca, które nazywa się Julia Studio i idziemy do sklepu z kostiumami. Muszę znaleźć kostium księżniczki. Mam nadzieję, że mają tutaj wystarczająco dużo rzeczy. Wcześniej gdzieś w Kerobokan były też takie sklepy, bo pamiętam, że kupowałam strój chyba wampira na... Kurczę, mam nadzieję, że jest otwarte. Kupowałam strój wampira na Halloween, jak tu będzie zamknięte, to się normalnie, nie wiem, to się popłaczę.
Więc mam nadzieję, że uda mi się znaleźć ten kostium, bo tyle czasu zmarnowałam. I mało przyjemna jazda, zapomniałam skuter wyłączyć. Miga mi światełko. O, Squid Game mamy nawet. Uuu, nieźle dużo tego jest. No, jak mi się tutaj nie uda nic znaleźć, to już nigdzie nie znajdę. Uuu, zobaczcie, to jest w ogóle sklep, w którym można wypożyczać te rzeczy, więc ja nie będę kupować, tylko właśnie wypożyczę. Ale zobaczcie, jakie fajne, kurczę, może jakiś bal kostiumowy zorganizuję. Jeszcze nie wymyśliłam tematu przewodniego mojej imprezki urodzinowej, to może właśnie zrobię bal kostiumowy, chociaż nie, to już za mało czasu jest. Dobra, tam są jakieś sukienki księżniczek. Mam wysłać klientowi, który organizuje ten event, do akceptu. Zobaczcie, ale... Haha. Ale to chyba nie o takie chodziło, muszę pójść takie bardziej boho. Jaki czad, tutaj są takie sukienki paniczków. Ja tak na to <laughs> mówię. Takie z pufkami, no mega czad tutaj jest. Ale muszę coś bardziej stonowanego. Jedną sukienkę wzięłam i będziemy przymierzać za chwilę. Jak mi klient powiedział, że ten od eventu, że będę musiała się tak przebrać, to sobie myślałam, Boże, ile zachodu, a teraz się cieszę, bo w sumie bal kostiumowy. Nie wiem, kiedy ostatni raz się przebierałam. Fajne sukienki w sumie wzięłam, więc zaraz zobaczycie, jak wyglądam.
It's okay, we can wait. I will try the other dresses first and then I will decide which one, okay? Czuję się jak księżniczka w tej sukience. Dobra, przymierzymy kolejne. Tutaj wybrałam księżniczkowe. Spójrzcie teraz na to. Normalnie jak z jakiejś bajki Disneya wyglądam. Całkiem nieźle. Chociaż dziwnie są strasznie skrojone te sukienki, bo tutaj są obcisłe, a nie są na talii obcisłe i taki dają dziwny kształt. Ale kurczę, nawet ładnie mi w niebieskim chyba. Ta sukienka jest zdecydowanie najbardziej w moim stylu. Ją się, co prawda to jest tylko narzutka, ale ona się otwiera tutaj cała, to jest takie oszukaństwo. Jak możecie zobaczyć, o, tutaj ona się otwiera. Natomiast mogę ją sobie tak zapiąć trochę ciaśniej. I podoba mi się, fajne rękawy ma bardzo, kurczę, słabe światło tutaj jest. Zobaczcie, jakie rękawy czadowe. Mega, mam nadzieję, że klient zaakceptuje tę sukienkę. Super by było. Zobaczcie, spójrzcie na to w ogóle, jaki czad, normalnie jak, nie wiem jak to, dajcie znać, jak wyglądam. <laughs> Ale mega. To można pewnie tutaj trochę ściągnąć. O, i zobaczcie, taka akcja. Dobra, to mam nadzieję, że klient zaakceptuje tę sukienkę albo tę zieloną. Znalazłam coś fajnego. Zobaczcie. Czad. Bardzo fajna sukienka. Nie zapięłam jej z tyłu, więc ją łapię tak. A tutaj troszeczkę mam nadzieję, że tą by mogli zaakceptować, bo w sumie fajny klimacik. I jeszcze jedno mam do założenia, także zaraz wam pokażę. Zakochałam się w tej sukience. Tak to mogłabym chodzić ubrana codziennie. No może nie na Bali, <laughs> bo bym się ugotowała, jakby to było na Bali. Ale spoko.
Jezus, co się ze mną dzieje? Kurczę, ustawiłam sobie kamerę na takim stołku, założyłam sobie sukienkę, pozowałam, żeby zrobić zdjęcie na... O Jezu, weszłam właśnie w siatkę na Instagram i się okazało, że nie kliknęłam nagrywaj. Kurde, i nie nagrało się nic. I w ogóle teraz nagrałam tę samą wypowiedź, dosłownie z pół minuty temu i nie włączyłam mikrofonu. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że zaczynam się robić głodna. I w sumie dobrze, <laughs> bo teraz jadę na lunch spotkać się z Angelą. Angelę wam chyba już pokazywałam. Pomagała nam podczas sesji zdjęciowej i była nawet modelką dla Hati Hati, także spoko. I jedziemy do bardzo ładnego miejsca. Godzina drogi teraz przede mną na skuterze, w korkach, przy ciężarówkach, także zapraszam. Wam tego nie pokażę, obrzydliwej tej trasy. Nienawidzę jeździć przez Denpasar, ale pokażę wam już ładną miejscóweczkę, fajną restaurację. Chodźmy, bo padam z głodu. O Jezu, udało mi się dojechać. Były takie niesamowite korki, że słuchajcie, już myślałam normalnie, że zejdę na tym skuterze, ale dobra, udało się, napiłam się już wody kokosowej, bo po prostu chyba się też odwodniłam. I przyjechałam do bardzo fajnego miejsca, które nazywa się Healthy Tribes i dostałam, właścicielka tego miejsca do mnie napisała na Instagramie, czy chciałabym przyjechać spróbować jedzenia. Zaprosiłam swoją koleżankę i ja w ogóle byłam tutaj rok temu i zupełnie o tym zapomniałam, a przypomniałam sobie, dlatego że tutaj mają takie krzesło fajne, na które można sobie zrobić zdjęcie i właśnie siedzę sobie z Angelą, z moją koleżanką oraz z właścicielką i sobie rozmawiamy. W ogóle strasznie fajna właścicielka, jest pół Włoszką, pół Szwedką. I gadamy już tak ze sobą chyba od godzinki i zamówiłam już jedzenie. Zamówiłam sobie zimną zupę ogórkową. Zimną zupę ogórkową i wrapa z czym? Z jackfruitem wegańskiego. Także pokażę wam pyszne jedzonko i wracam do pogawędki i widzimy się za chwilkę. Chciałam wam przedstawić moją dzisiejszą asystentkę. Dzień dobry, asystentko.
O, ja właśnie jem ziemniaczka.
Smacznego, ziemniaczki są najlepsze. Ja uwielbiam ziemniaki.
Pyszne. Bardzo dobry sos aioli, polecam.
O, to jest z czosnkiem chyba, prawda?
Prawda, prawda.
Aioli. No właśnie.
Najlepiej.
To jest moja asystentka, która właśnie przed chwilą mi robiła zdjęcie z jedzeniem.
Tak, dzisiaj jestem asystentką, zgadza się. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy również. A ja teraz musiałam wyciągnąć na chwilę ten mój eyeliner i tak mnie napieprzają zęby, że w ogóle chyba miałam taki wyraz twarzy na zdjęciach i nie potrafię skontrolować swoich ust. Słuchajcie, czuję się, jakbym straciła kontrolę nad swoją twarzą i mam takie wrażenie, bo mi przez cały dzień odstawały usta od tego aparatu i teraz mam takie wrażenie, że one mi jakoś wiszą. Dziwny ten aparat i wam powiem chyba, że sobie zrobię płynną dietę teraz, bo mi się tak niewygodnie zdejmuje ten aparat, tak, bo strasznie mnie bolą zęby, jak zdejmuję, więc żeby nie zdejmować, to będę chyba teraz na zupach jechała, póki mi ten pierwszy taki ból nie przejdzie od ściskania, także takie chciałam wam powiedzieć ciekawostki, zabieram się za moje jedzenie, bo jestem głodna, padam na twarz, dzisiaj tylko smoothie jadłam. A zdam wam relację, wzięłam kilka gryzów, chociaż musiałam się namęczyć.
<laughs> Boli mnie strasznie ten przedni ząb, ale jest przepyszne jedzenie. W ogóle dostałam jakiś taki sosik, on jest lekko zielonkawy, bo jest z miętą, jest pyszny. Ja w ogóle uwielbiam w gorące dni właśnie jakieś takie potrawy, takie niesłodkie, które mają miętę. Po prostu to jest tak orzeźwiające, jeszcze zwłaszcza jak jest człowiek zmęczony, tak jak ja. Także naprawdę przepyszne jedzenie i ten jackfruit jest pyszny. Jak nie próbowaliście nigdy jackfruita jako zamiennika mięsa, nawet jak jecie mięso, to spróbujcie sobie, będziecie zdziwieni, jak to może być dobre. Ach, wróciłam nareszcie do domu i bardzo fajny był ten lunchik. W sumie to taki lunchik o 4:00. O Jezu. Stuknęłam zębem, Jezu, jak mnie boli. Bardzo przyjemne było to jedzenie z koleżanką i z właścicielką tej restauracji. Ale powiem wam, że źle się czuję, naprawdę się źle czuję. Chyba się dzisiaj odwodniłam i przegrzałam trochę na tym skuterze. Ach, takie korki jeszcze dzisiaj były, że wiecie, że naprawdę te moje podróże dzisiejsze, dzisiaj spędziłam chyba z 4 godziny na skuterze. Jestem taka rozflaczała i do tego też ten ból zęba, <laughs> słuchajcie, chyba mi promieniuje na głowę. Mam strasznie, straszny ból głowy. Jestem ciekawa, jeżeli korzystacie z tych nakładek, to dajcie znać, po ile czasu was tak bolało i że naprawdę ciężko się zakładało te nakładki, bo ja w ogóle teraz myślę, że serio przerzucę się na jakieś kleiki na razie, bo boli mnie, jak zdejmuję te nakładki i jak zakładam, więc postaram się zrobić wszystko, żeby nie musieć tych nakładek w ogóle <laughs> zdejmować. I jakieś zupki wlecą, jakieś te... Będę sobie blendować różne rzeczy, żeby po prostu nie przechodzić przez ten ból, ale no to pewnie kilka dni się ustabilizuje, ale to znaczy, że przynajmniej działa. Ten najbardziej wystający, ta jedynka. Jezu, słuchajcie. No uczucie mam takie, jakbym miał ząb wylecieć, no. Ale dobrze, dobrze, niech się wyrównają, a ja tymczasem naprawdę jaka się czuję, przegrzana jestem, więc idę się położyć trochę i widzimy się później, kurczę.